Cześć wszystkim, ja jestem Hiacynta i dzisiaj będziemy czytać pierwszy list do Koryntian siedem, ze względu na to, że jest jedna osoba, która jest mi bardzo, bardzo bliska i chciała, żebym ten temat, właśnie ten rozdział przeczytała. Także zabieramy się za to, ale zanim to zrobimy, to się szybko pomodlimy. Także możecie tak złapać sobie za ręce, w jaki sposób się modlicie, jeśli modlicie się w ten sposób. Jeśli po prostu uchylacie głowy, to też możecie po prostu uchylić głowę. I zacznijmy po prostu. Heavenly Father, Boże mój Ojcze, proszę Cię o to, żebyś przekazał tym osobom, które potrzebują w tym momencie usłyszeć Twojego słowa, żeby one zrozumiały, żeby ich serca otworzyły się na to, co Ty chcesz im przekazać, żeby było to dla nich zrozumiałe, a nie jak matematyka czy jakaś trudność. Boże, spraw, aby ludziom otworzyły się serca na Twoje słowo i żeby zrozumiały to, co Ty chcesz im przekazać, mimo tego wszystkiego, co się dzieje na tym świecie dzisiaj. Boże, proszę Cię, chroń te osoby, które teraz tutaj są, które tego słuchają i które chcą się dowiedzieć więcej o Tobie. In Jesus' name we pray. Amen. Okej, dobra. Jesteśmy na pierwszym liście do Koryntian, siódmy rozdział i ogólnie ja mam dosyć dużo notatek, jak to ja. Ale postaram się przeczytać i bardzo mało powiedzieć. Zobaczymy, bo ja jestem gadułą, także różnie to może być. Dobra, jesteśmy w siódmym rozdziale. Pierwszy werset zaczyna się tak. Co do spraw, o których mi pisaliście, dobrze jest mężczyźnie nie dotykać kobiety. Powodzenia. Szczerze wam powiem, za dzisiejszych czasów, nawet jak w tramwaju stoicie, czy jedziecie gdzieś, czy podajecie komuś coś, zawsze się dotknie kogoś. Ciężko jest to utrzymać, nawet jak się jest w związku, czy nawet jak się jest w narzeczeństwie, przed małżeństwem, to ja bym po- naprawdę podziwiam ludzi, którzy się nie dotykają. W kontekście takim, że nie dotykają się nawet palcem, policzkiem, ustami, bo to jest naprawdę niesamowita czystość. Podziwiam takie osoby. Ja do takich osób nie należę. <laughs> Także wow, naprawdę. Dwa. Jest napisane tak. Jednak, aby uniknąć nierządu, niech każdy ma swoją żonę i każdy niech ma swojego męża. Czyli koniec końców, jak ty myślisz, że ty się nie nadajesz na męża, ty się nie nadajesz na żonę, to zacznij pracować nad sobą, bo nawet w Biblii jest napisane, że żeby uniknąć nierządu, czyli żeby uniknąć czegoś takiego, że ty się szlajasz i nie wiadomo co robisz z kimkolwiek i gdziekolwiek, tylko ty masz mieć tak, że masz swoją żonę, albo ty masz swojego męża i ty należysz do niego, ty należysz do niej i nie szlajasz się, nie robisz byle czego z byle kim, jak to młodzież za dzisiejszych czasów. Tutaj, tutaj masz fragmencik o tym, jak dalej myślisz, że jesteś taką osobą, która nie zasługuje na małżeństwo, nie zasługuje na to, żeby ktoś ją kochał.
Nawet ludzie, którzy zabijają, są mordercami, są w związkach. Czyli znajduje się jakaś osoba, która jednak kocha takiego psychopatę. Więc wyobraź sobie, że ty jesteś super osobą, ty jesteś niesamowitym mężczyzną, ty jesteś niesamowitą kobietą. Na pewno się ktoś znajdzie, kto ciebie będzie szanował, będzie cię kochał i będzie o ciebie dbał. I pomoże ci w tym, żeby być lojalnym i żeby się zachowywać normalnie. Dobra, trójeczka, lecimy tak. Niech mąż oddaje powinność żonie, podobnie i żona mężowi. Okej, ma to sens. Cztery. Żona nie ma władzy nad własnym ciałem, lecz mąż. Podobnie i mąż nie ma władzy nad własnym ciałem, lecz żona. Ja wiem, ja wiem, że wy to czytacie i ma ta, macie takie no słabo, słabo, słabo. Ale to nie o to chodzi. Ja wam pragnę przy, przypomnieć, co tutaj jest napisane. Żona, nie dziewczyna, nie narzeczona, żona i tak samo mąż, nie chłopak, nie narzeczony, nie jakiś kochanek, mąż. Więc definicja się zmienia. Tak jakby ty oddajesz swoje ciało i należy ono do twojego męża. Nie, nie jak jesteś w związku, bo ty jesteś wtedy dziewczyną. Nie jesteś wtedy żoną. I to też nie chodzi o to, że ty oddajesz to ciało i on nie wiadomo, co z nim robi. Tylko ty oddajesz swoje ciało z zaufaniem, bo wiesz, że on doskonale będzie wiedział, co jest dla ciebie dobre. Tak samo ty dla niego. Vice versa. To jest takie oddanie się, nie że masz, masz, bo muszę, tylko to jest oddanie się takie masz, bo wiem, że mnie szanujesz, wiem, że o mnie dbasz, wiem, że nic złego nie zrobisz i oddaję ci się po prostu z szacunku, a nie z tego, że ty mnie zmuszasz do czegoś. Okej, piąteczka jest napisana tak. Nie odkładajcie się z tego, chyba że za obłudną zgodą na pewien czas, aby oddać się ponownie i modl- aby od- oddać się postowi i modlitwie. Potem znowu się zejdźcie, żeby was szatan nie kusił z powodu waszej niepowściągliwości. O co tutaj chodzi? Tutaj chodzi o to, że powiedzmy, że na przykład jesteście mężem i żoną i macie jakąś niezgodę, kłócicie się i tak dalej i macie takie, wiesz co, wiesz co, nie gadaj do mnie, ja chcę mieć święty spokój od ciebie, daj mi spokój. Tak jakby spoko, to jest okej. Idź, pomódl się, idź, pość, pość, tak się chyba to, idź, pość, nie wiem, czy się to tak odmienia, ale jak masz ochotę właśnie iść pościć i po prostu oddać się modlitwie, oddać się Bogu, żeby On ci pomógł zrozumieć tę sytuację, tutaj jest napisane, że jak najbardziej, jak najbardziej idź to rób, ale potem znowu się zejdź. Czyli jak masz coś takiego, że dobra, nie mów do mnie, mów do ręki, Albo nie mam ochoty rozmawiać, nie mam ochoty rozmawiać z tobą, bo po prostu nie ma co. Okej, zrób sobie czas tak jakby dla siebie, gdzie masz święty spokój od tej osoby, gdzie możesz pomyśleć, pomodlić się, po prostu porozmawiać z Bogiem, ale później wróć z powrotem do swojej żony, wróć z powrotem do swojego męża, żeby nie zaczęło cię kusić jakieś inne, nie wiadomo kto inny, żeby oczko nie zaczęło lecieć gdzie indziej, żebyś się nie zaczął rozglądać, że a jaka ta ma to moim, taką ma, taką super po prostu ma relację ta i ta osoba na internecie, tak i tak to wygląda i w ogóle to i tamto. Ty nigdy nie wiesz, co się dzieje za ekranem. Wy tak samo nie wiecie, co jest tutaj za. Ja wam mogę pokazać, to jest moja szafa, tam są moje medale, tu mam łóżko i wy nigdy nie wiecie, co tu się może dziać, nie? Więc niby tu wszystko może być elegancko, pięknie, picuś, glancuś, a tu dalej, gdzie moje ręce teraz nie widzicie ich dokładnie, może się dziać w ogóle co innego. Więc tu jest napisane, żeby po prostu zawsze wrócić do siebie, bo jesteście mężem i żoną i jednak obiecaliście sobie coś, że do końca życia będziecie razem, więc do końca życia bądźcie razem, a nie róbcie czegoś takiego, że przez jedną kłótnię wyjdziecie gdzieś indziej. Chyba że jest tutaj mowa o rozwo- rozwodzie. I Jezus mówił kiedyś, jest napisane w Biblii, nie powiem wam dokładnie gdzie, ale Jezus powiedział, że jedynie kiedy On usprawiedliwia mm, właśnie yy, rozwód, to jest wtedy, kiedy druga osoba zdradzi. I wtedy można się rozwodzić. Wiadomo, w, w kościołach katolickich jest to troszeczkę inaczej, ale ja mam, ja się kieruję Biblią, nie katechizmami napisanymi przez jakieś nie wiadomo jakie osoby. W Biblii jest napisane, że to jest jedyny powód, który jest okej dla Jezusa. Jeśli chodzi o rozwód, wiadomo, inne sytuacje też się mogą zdarzyć, bo nie ma nic na przykład jakby ktoś kogoś bił, nie ma nic na temat tego, jakby ktoś chlał, nie ma nic na temat tego, jakby ktoś kogoś zaniedbywał. Tak jakby jest wiele powodów, które jest rozsądne, które są rozsądne, żeby się rozstać, ale w Biblii o nich nic nie ma mowy. Ja się na ten temat nie wypowiem, bo ja nigdy nie byłam zaręczona, znaczy byłam zaręczona dwa razy, <laughs> ale to mniejsza z tym, ale nie doszło do ślubu. Więc nie wiem, jak to jest być yy, narzecz... znaczy wiem, jak to jest być narzeczoną, nie wiem, jak to jest być męża... mężatką, nie wiem, jak to jest być żoną, więc yy, no, anyway, <laughs> macie mały story time na temat mnie. Nie wiem, jak to wygląda, nie, nie wypowiem się na ten temat, bo tym nie żyłam, więc nie wiem. Dobra, lecimy dalej. Lecz to, co mówię, jest z powolenia, a nie z rozkazu. Czyli tutaj troszeczkę mamy takie powiedzenie, że no, to tak jest powiedziane, ale nie do końca to jest, to wiecie, to nie jest taki rozkaz, że właśnie sytuacja może być taka, że Jesteście w małżeństwie, nie wiadomo co się dzieje, na przykład druga osoba zdradziła kogoś, no to wtedy ciężko wrócić do takiej osoby i dalej żyć w jedności, jak się już nie widzi tej osoby jako kogoś, komu się ufa, nie? Dobra, w siedem jest napisane tak. Chciałbym bowiem, aby wszyscy ludzie byli tacy jak ja, ale każdy ma swój własny dar od Boga, jeden taki, a drugi inny. I ja też tak myślę, u siebie w kościele mam wiele osób, które ma niesamowite dary, jeśli chodzi o mowę, jeśli chodzi o służenie, jeśli chodzi o robienie innych rzeczy. Mi się wydaje, że ja troszeczkę mam taką, może taki mini dar jakiś od Boga, żeby się po prostu głosić, żeby po prostu gadać o nim. Ale to jak kto tam patrzy, tak jakby ja zawsze byłam gadułą, więc to po prostu u mnie jest. Ale tak jak tu jest napisane, że każdy ma własny dar od Boga, ty też masz własny dar od Boga. Czy to wiesz, czy tego już nie wiesz, mi to zajęło dwadzieścia cztery lata, żeby to odkryć. Tobie może zajmować nawet dłużej, albo już wiesz, co to jest, ale po prostu ci się to nie podoba i dusisz to w sobie i myślisz, że może coś innego znajdziesz. Jak masz takie odczucie, że a może to jest to, to pewnie to jest to. Anyway, lecimy dalej. osiem jest napisane tak. A do nie żon... Co? osiem jest napisane tak. A do nieżonatych i wdów mówię, dobrze będzie dla nich, jeśli pozostaną jak ja. Lecz jeśli nie mogą się wstrzymać, niech wstąpią w stan małżeński. Lepiej jest bowiem wstąpić w stan małżeński niż płonąć. Czyli być właśnie taką osobą, że a może trochę tu, może trochę tego, może trochę tamtego. Tak jakby nie, dla ciebie jest jedna osoba, ty masz się skupić na tej jednej osobie i twoje oczy mają być skupione tylko i na tej osobie. Jak wiadomo, jak ta osoba umrze i ty nie jesteś w stanie nie patrzeć się tutaj w tą osobę, albo nie patrzeć się w tą i w tą osobę i nie patrzeć się tu i nie patrzeć się tu, to też dobrze by było, żebyś sobie wypatrzyła jedną osobę albo wypatrzył jedną osobę i znowu był w związku małżeńskim, żeby twoje oczy były skupione tylko i wyłącznie na tej osobie, a nie na wszystkich innych dookoła. Nie licząc oczywiście Boga, bo Bóg powinien być u ciebie na pierwszym miejscu, ale jeśli twoje oczko ci leci tam, a później ci leci tam i leci ci tam znowu i nie wiesz do końca co i jak, no to lepiej, tak jak tutaj jest napisane, się znowu ożenić z kimś. W dziesiątym jest napisane tak. Tym zaś, którzy trwają w związku małżeńskim, nakazuje nie ja, lecz Pan, żona niech nie odchodzi od męża. No, jedenaście jest napisane tak, lecz jeśli odeszłaby, niech pozostanie bez męża, albo niech się z mężem pojedna. Mąż również niech nie odchodzi od żony. dwanaście jest napisane tak, pozostałbym zaś Pozostałym, nie umiem czytać. dwanaście jest napisane tak. Pozostałym zaś mówię ja, a nie Pan, jeśli ktoś z braci ma żonę niewierzącą, a ta zgadza się z nim mieszkać, niech jej nie oddala. A jeśli jakaś żona ma męża niewierzącego, a ten zgadza się z nią mieszkać, niech od niego nie odchodzi. Mąż niewierzący bowiem jest uświęcony przez żonę, a żona niewierząca uświęcona przez męża. Inaczej wasze dzieci byłyby nieczyste, teraz zaś są święte.